Cześć, z tej strony Koksu. Witam Was na kanale Uniwersytet Grania i zapraszam na przegląd najciekawszych wydarzeń minionego tygodnia. W poniedziałek odbyły się dwie imprezy dla fanów gier niezależnych, I D at Xbox oraz Annapurna Interactive Showcase. Jak wiecie, ja nie należę do grona zwolenników mniejszych tytułów, więc nie znalazłem tam nic ciekawego dla siebie, ale możecie dać znać w komentarzach, czy Wam jakaś gra wpadła w oko. Chętnie poczytam. Branżę gier nadal toczy spory kryzys, który ciągnie się od ponad roku i wiąże z kolejnymi masowymi zwolnieniami. W tym tygodniu Warner Brothers Potwierdził, że studio Monolith Productions, twórcy Śródziemie Cień Mordoru oraz Śródziemie Cień Wojny, zostało całkowicie zlikwidowane. Autorzy bardzo dobrych gier w świecie Tolkiena pracowali aktualnie nad grą Wonder Woman, która również została anulowana. Nie mam dobrych wiadomości dla fanów Fable. Craig Duncan, szef Xbox Game Studios, potwierdził, że premiera została przełożona. Gra ukaże się dopiero w przyszłym roku. Wspominałem o tym już wcześniej, te, te wszystkie zapowiedzi gier na wiele, wiele lat przed wydaniem nie mają żadnego sensu i myślę, że wszystkim wychodzą już bokiem. Na pocieszenie dostaliśmy, ale za to kawałek nowego gameplayu. To wszystko, co dla Was przygotowałem. Życzę Wam spokojnego i udanego tygodnia i do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć!